Cześć wszystkim, dzień dobry. <clears throat> Witam na przeglądzie czwartkowym, u mnie dokładnie 12:25. Także tutaj godzina wczesno popołudniowa, jeżeli chodzi o aktualną sytuację na wykresach. I tytułowo, jeżeli odniesiemy się na początek do rynku ropy naftowej, bo też tak to zawarłem, gdzie ten dołek na ropie może zostać osiągnięty, gdzie jakaś większa korekta może się pojawić, dokąd może potrwać ta przecena obecna, która od dobrych kilku tygodni trwa na ropie WTI, oczywiście na każdej innej też odmianie. A mamy tutaj wierzchołek 123 dolary mniej więcej za baryłkę z początku czerwca, mamy drugą połowę sierpnia, także dosyć pokaźne już spadki zostały przez ten czas ukształtowane tutaj na wykresie ropy naftowej. Natomiast jeżeli mamy się odnieść do potencjalnych zasięgów, jakich tutaj moglibyśmy sobie oczekiwać dla tych obowiązujących spadków, to skupiłbym się właśnie na układzie harmonicznym, ponieważ to 61,8, które testowane jest obecnie, wydaje mi się już mało wiarygodne. Mieliśmy jedno odbicie, mieliśmy drugie odbicie, wyraźnie mniejsze. Patrząc na formacje świecowe, jest też spora presja ze strony sprzedających, także raczej tutaj oczekiwałbym kontynuacji tych spadków nadal ze zwiększoną dynamiką rynkową. I docelowo dwa poziomy tutaj nam się rzucają w oczy, czyli mam na myśli 78,6 i 88,6. Pierwszy z nich 786 po cenie 77 dolarów za baryłkę. Tak naprawdę odświeżam też to, co mówiłem wczoraj, ja chciałem to podkreślić, bo jakby ten kierunek i to wybicie stało się faktem. Natomiast drugi poziom 70 dolarów za baryłkę, tak? Czyli 77 związane z mierzeniem 78,6 oraz 70 dolarów związane z mierzeniem 88,6, co tutaj nam się by układało w schemat XABCD, czyli w układ harmoniczny. Dwa docelowe poziomy do dalszych spadków na ropie właśnie. Tak to bym na tą chwilę w szerokim horyzoncie czasowym widział. A jeżeli jeszcze mielibyśmy sobie <clears throat> poszukać potencjalnych zasięgów dla odreagowania już z tego poziomu, który obecnie jest testowany, to skupiłbym się na układzie korekty pędzącej 1 do 1 tutaj na tym trójfalowym schemacie, bo zakładam, że raczej kontynuacja kierunku spadkowego będzie budowana, więc można byłoby to wykorzystać pod zagranie na kontynuację właśnie spadków i w tym przypadku otrzymujemy tutaj strefę 93,5, 93,30 jako ta bardziej lokalna strefa oporu w tym przypadku.
Zobaczmy, co na złocie. Tutaj mamy pewne rozstrzygnięcia. Mieliśmy wyznaczony poziom wsparcia właśnie na współczynniku 38,2. Przede wszystkim po godzinie 8 w dniu dzisiejszym jest takie dosyć mocne potwierdzenie tego, że ten kierunek spadkowy przynajmniej na jakiś czas zostanie zatrzymany i ta korekta będzie rozbudowywana. A jeżeli ma być rozbudowywana, to zobaczmy, jakie zasięgi takie pierwsze mogłyby nas interesować, jeżeli właśnie chodzi o ten zasięg <clears throat> tej korekty wzrostowej. Odkładamy sobie tą rozpiętość obecnie największej korekty wzrostowej podczas tych kilkudniowych spadków. No i co otrzymujemy? W tym przypadku otrzymujemy barierę podażową tutaj na wysokości tego FS100 właśnie. Jeżeli chodzi o dokładny kurs, 1778,5 dolara za uncję, tak to wygląda na złocie, a więc 1778,5. Strefa oporu i strefa popytowa, na którą obecnie złoto zareagowało, kurs złota zareagował, pozostaje aktualna 1759. Przechodząc dalej, <clears throat> rynek krypto, rynek Bitcoina. No i tak jak mówiłem kilka sesji temu, górna bariera zostaje wybroniona, tak? Pojawia się reakcja w okolicy właśnie tego górnego ograniczenia i nadal ta gra od bandy do bandy teraz najlepiej, myślę, że najlepiej daje zarobić, jeżeli chodzi o ten rynek. Mamy dosyć dobry stosunek zysku do ryzyka, cały czas ta sekwencja jest utrzymywana i dopiero dopóki nie zostanie załamana, to myślę, że może warto to dalej wykorzystywać, tak? Nie wiadomo, jak ta dynamika będzie się układała, tak jak mówiliśmy sobie kilka dni temu, gdzieś tam z początkiem wakacji ta tendencja na Bitcoinie zaczynała się tak zarysowywać właśnie i ta dynamika tak właśnie się zaczęła układać i no to mamy jeszcze dobrych kilka sesji, dobre powiedzmy 2 tygodnie, że być może gdzieś tam z początkiem września, jeżeli mielibyśmy się tak sztywno <clears throat> odnieść do horyzontów czasowych, co się potwierdziło z początkiem wakacji, to może i też z końcem wakacji nieco Bitcoin wróci w większe zasięgi, tak? W nieco inną dynamikę, wybijemy kanał, ale to zobaczymy. Na razie cały czas ta sekwencja z tym kanałem cenowym jest jakby jedną chyba z najlepszych opcji na tą chwilę na Bitcoina. Ok, przechodząc dalej do DAX-a. Wczoraj wyraźne wzrosty na DAX-ie i tak naprawdę wyraźne wzrosty od ponad miesiąca na niemieckim indeksie. Bardzo fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o odreagowanie ogólnie na giełdach, czy to na DAX-ie, czy to na S&P, do którego sobie przejdziemy za chwilę.
Zarysowaliśmy sobie ten wierzchołek po kursie 13 970. To był wtorkowy wieczór czasu polskiego. Jakby teraz z tego pułapu wspominałem też w dniu wczorajszym, że szukamy ewentualnie zasięgu dla korekty spadkowej i też naturalnie wyznaczyliśmy sobie barierę popytową na wysokości 13 380, 390 to jest ten poziom minimalnie poniżej 13 400, który nas interesuje, jeżeli chodzi o poziom wsparcia na niemieckim indeksie. No patrząc od obecnego pułapu to jest około 350 punktów jeszcze, więc tutaj spokojnie jest to handlować, jest to obserwować. Jeszcze trochę cierpliwości potrzebujemy, a również dobrze może być tak, że te wzrosty będą kontynuowane i ta korekta spadkowa, którą obserwowaliśmy od dnia wczorajszego, powiedzmy, już się zakończyła i będziemy dalej budować nowe, nowe szczyty, a targety dla tych nowych szczytów mamy wyznaczone też, bo opieramy się tutaj o głębokie mierzenia wewnętrzne 78,6, okolice 14 200 punktów i ten ostatni głęboki współczynnik 886 po cenie 14 450. Tak to wygląda, jeśli chodzi o DAX-a na tą chwilę. Ok, idąc dalej, jeżeli DAX, to teraz przede wszystkim należałoby zerknąć na S&P, czyli na ten rynek taki nadrzędny, tak, Stany Zjednoczone, Wall Street i indeks S&P 500 w wyraźnych wzrostach, chociaż korekta naruszona, ta lokalna rozpiętość została wybita, więc pewna tam tendencja, powiedzmy bardzo lokalna została załamana. Zobaczymy, jak te wzrosty będą dalej się toczyły, czy uda się wyznaczyć przede wszystkim nowe szczyty w odniesieniu do tego wierzchołka z sesji wtorkowej 4327. Zobaczymy, jak to dalej na S&P się potoczy. No oczywiście wyznaczałem tutaj głęboki target, jeżeli chodzi o jakąś większą korektę, natomiast na tę chwilę myślę, że nie ma większego sensu, żeby się odnosić aż tak głęboko, chociaż zobaczmy tę H4 jeszcze, no bo tak naprawdę największa korekta to jest okres przełomu czerwca i lipca i dosyć spora, spora rozpiętość, a patrząc na obecny ruch, no to jest jeszcze mocno, mocno wyżej, tak, niż potencjalny target. Natomiast ciekawa by była opcja też tutaj z pomiarem ostatniej fali na S&P. Ja tylko sobie trochę ten wykres wyczyszczę, bo za dużo mamy tutaj wszystkiego. Czyli mam na myśli tutaj odcinek, który startował Kilka sesji temu, to był drugi tydzień sierpnia. Tutaj wyraźnie możemy zarysować sobie tą ostatnią falę wzrostową. Widać po dynamice ruchu, że tutaj wszystko się zgadza i w jednej sekwencji notowania się poruszają. Dosyć ciekawa strefa się pojawia w związku z tym. Oznaczę to zaraz jeszcze kolorem zielonym, natomiast mamy tutaj wyraźną biegunowość tego obszaru, co jest super potwierdzeniem dla samej geometrii, dla samego FIBO. W tym przypadku 38,2% z tego pomiaru ostatniej fali wzrostowej. Dokładnie z 9 tutaj te wzrosty wystartowały z 413, wierzchołek z sesji wtorkowej 4327. No i ta bariera popytowa, bariera wsparcia 4240, 4245, także jeszcze trochę nam zabrakło, tak? Patrząc na dołek z sesji wczorajszej, no to mieliśmy około 8-9 punktów jeszcze. Zobaczymy. Moim zdaniem raczej mocno prawdopodobny jest fakt, że nowych szczytów nie zobaczymy, zanim strefa ta nie zostanie osiągnięta. Tu mieliśmy sporą podaż, odreagowanie mocno zgaszone, no i zobaczymy, jak to obecne się potoczy, tak? Nie spodziewałbym się wybicia 4305 do momentu, kiedy gdzieś nie uda się jakichś głębszych schematów rozrysować. Tak bym na tą chwilę do S&P podszedł. Co na USD PLN? Niewiele się tutaj na USD PLN zmieniło. Oczywiście tu mamy dosyć szerokie schematy, jeżeli chodzi o te pary walutowe z polską złotówką. Myślę, że nie ma co się zbytnio rozdrabniać z uwagi też na nieco większe koszty transakcyjne. Takim optymalnym interwałem wydaje się być właśnie interwał 4-godzinowy, także tutaj tak to do sprawy podchodzę. I jeżeli chodzi o barierę podażową na USD PLN, to cały czas ta strefa 4,68 wynikająca z rozpiętości korekty wzrostowej, którą odkładamy sobie właśnie od dołka z drugiego tygodnia sierpnia i tak to teraz wygląda. Ten zasięg korekcyjny to jest około 1700 pipsów, także z tego 4,51 mniej więcej startujemy i też 4,68 jest tą strefą oporu obecnie na wykresie. No patrząc na dynamikę i na zasięgi, jakie tutaj na tej parze walutowej są robione, no to może to być i nawet kwestia sesji dzisiejszej, a spokojnie do końca tygodnia, jeżeli dolar będzie zyskiwał w stosunku do polskiej waluty, może zostać ta strefa, czy powinna ta strefa zostać bez problemu osiągnięta, patrząc i bazując tylko na oczekiwanej zmienności. Dwa słowa może o euro PLN jeszcze, bo też kilka dni nie pokazywaliśmy sobie tego rynku, czy odkąd w tym tygodniu nagrywam, to też euro PLN akurat nie braliśmy na tapetę. A jeżeli podeszlibyśmy szeroko, bo też tutaj pewne rozstrzygnięcia się pojawiły, bo cały czas w grę wchodzi układ harmoniczny oczywiście.
Wcześniej zaksięgowane 61,8. Mamy falę XA, punkt A, punkt B na wysokości właśnie współczynnika 61,8. Fala BC, czy już zakończona fala BC, tego nie wiemy. Oczywiście ona musi być powyżej punktu A, więc jeszcze trochę tej przestrzeni jest, ale fajnie by było, gdybyśmy już z tego pułapu zaczynali budować wzrosty. No i potencjalnie oczywiście też szeroki scenariusz. Na pewno nie trzeba gdzieś jakichś alertów sobie jeszcze ustawiać, bo to są zasięgi z rzędu 2000 pipsów. Mamy 4,91 i 4,95,5, powiedzmy te docelowe poziomy na euro PLN, także ponownie strefy, które gdzieś tam bardzo mocno zbliżają się do okrągłych 5 zł za 1 euro. Tak? Natomiast zobaczymy, jak to będzie obecnie budowane. Lokalnie, jakbyśmy sobie też wyznaczyli takie FS, to spokojnie możemy wykorzystać tutaj tą korektę. Jeżeli ktoś bardziej lokalnie handluje, to 4,77 czy 4,60, 4,76,5 to jest też dosyć atrakcyjny pułap, gdzie można szukać potencjalnych shortów, jeżeli zakładamy dalsze spadki. Na pewno techniczna strefa jak najbardziej na plus tutaj. Dobrze, lecimy sobie dalej. Na pewno jeszcze warto zrobić euro USD i GBP USD, tak? Podstawowe, główne pary walutowe, więc jakby nie możemy zapomnieć o tych rynkach. Trochę może odświeżymy sobie te wykresy na etku. Spojrzenie, może jakieś nowe pomysły się też pojawią. Myślę, że nie ma co jakoś mocno szeroko tutaj wyznaczać, no bo bazujemy na analizach jakby dzień po dniu, jakby te perspektywy się jakoś mocno, mocno nie zmieniają na szerokich interwałach tak szybko. Więc jeszcze raz odświeżając tego euro USD, tą główną parę walutową, oczywiście mamy to FS100 wynikające z tej szerokiej korekty wzrostowej, czy dosyć sporej korekty wzrostowej na samym początku tych spadków. Także odświeżam, być może to przed chwilą było na wykresie, ale czy nawet na pewno było, ale nieco świeżego spojrzenia też nie powinno zabraknąć. No jakby to FS100 tutaj bardzo mi się podoba, jeżeli uda się podciągnąć cenę w okolicy 1,0210, 1,0215. Cały czas bym oczekiwał, że te rejony zostaną przetestowane. Jakby to jest na tą chwilę moim zdaniem najciekawszy schemat na wykresie euro USD właśnie. Tak, zobaczymy, czy uda się strefę zaksięgować, bo dosyć tak teraz ostatnio, jak sobie spojrzymy w bieżącym tygodniu, dosyć niemrawo zaczęło to chodzić. Szybkie, dynamiczne zwroty, mało techniczne, dużo, dużo takich szumów i na siłę nie szukałbym mniejszych interwałów czasowych. Raczej poczekałbym na powrót dosyć bardziej klarownych takich ruchów i z tym poziomem FS100 1.0210 wyczekiwał sobie tutaj.
Idąc dalej, jeżeli chodzi o GBP USD, tutaj mieliśmy zaksięgowaną 50, mieliśmy fajną reakcję, mamy nowe dołki i tak też należałoby odświeżyć sobie teraz wykres kabla. Tutaj patrząc na interwał 30-minutowy mamy wzrosty ponad 50% i mamy tutaj ciekawy poziom związany z mierzeniem 61,8. Wyraźna biegunowość obszaru i to kilkukrotnie potwierdzona. Może nawet na 15 możemy sobie tutaj zejść. Doskonale to by było, doskonale to jest widoczne. 50 przebita, 38,2, wcześniej drobne odreagowanie. Natomiast zobaczcie na to 61,8. Jeden dołek, drugi dołek, wyjście dołem, odbicie, czyli jeden wierzchołek, drugi wierzchołek i obecne podejście raczej tutaj jeszcze nam trochę zabrakło, ale pozostawiłbym tą strefę jako bardzo atrakcyjną strefę oporu obecnie na kablu. 1,2085, zabrakło no powiedzmy około 7 pipsów tutaj, także patrząc po obecnym kursie to jest około 20, 28, blisko 30, więc nawet jeszcze dzisiaj jest rynek w stanie, myślę, spokojnie zrobić ten zakres i jeszcze dać okazję rozegrać ten poziom, mając na uwadze pozycje krótkie tutaj.